Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmie dowiesz się, jak działa katalizator, czy zabiera on moc w Twoim samochodzie oraz jakie są jego wady i zalety. Zapraszam do oglądania. Na początku troszkę teorii, czym jest katalizator i jak on działa. Katalizator składa się w głównej mierze z metali szlachetnych, takich jak platyna, pallad i rod. Przyspiesza on reakcje chemiczne, które sprawiają, że spaliny w samochodzie są troszkę mniej toksyczne. Dzięki temu auto jest zdrowsze dla klimatu, mamy po prostu czystsze powietrze. Jakie mamy wady katalizatora? Wady katalizatora są takie, że jest on bardzo drogi w obsłudze i zakupie. Póki jest dobrze, póki wszystko jeździ, póki jest w miarę świeże, nie ma z tym problemu, z auta nie śmierdzi benzyną czy też tam dieslem w nowszych, więc wszystko jest fajnie, póki jeździ. Niestety w momencie, kiedy się taki katalizator zepsuje, mamy tak naprawdę trzy opcje. Albo w jakiś sposób go zregenerować, albo wymienić na nowy, albo wyciąć. Jeżeli chodzi o opcję pierwszą, regeneracja, są firmy, które to robią z różnym skutkiem, czasami z lepszym, czasami z gorszym. To już jest na ryzyko zlecającego. Jeżeli chodzi o zakup nowego katalizatora, no jest on niestety bardzo drogi. Ceny zaczynają się od kilku tysięcy, kończą nawet czasami na kilkudziesięciu w jakichś bardziej sportowych samochodach. Więc mówimy tu już o dosyć dużych pieniądzach. Jeżeli chodzi o opcję trzecią, wycięcie takiego katalizatora, ma ono swoje też plusy i minusy. Jeżeli chodzi o plusy, no to powiedzmy, że tanim kosztem robimy sobie taki mini downpipe. Jeżeli chodzi o minusy, no to mamy z pewnością smród za autem. I to jeżeli chodzi o jednostki benzynowe, to faktycznie tą benzynę czuć. No i trzeba się z tym troszkę liczyć. Dodatkowo no, narażamy się w pewien sposób na to, że możemy dostać gdzieś mandat lub też w jakiś sposób może być problem z przejściem badań technicznych tego samochodu. Więc tam mamy plusy, minusy. Czy ten katalizator zabiera nam moc w samochodzie? Na to pytanie też dzisiaj odpowiemy. Przejdziemy krok po kroku. Na początku pokażę Wam, jak taki katalizator w ogóle wygląda. Mamy tutaj nasz katalizator. Ten był taki, powodował problemy w samochodzie. Jakie są objawy w ogóle uszkodzonego katalizatora? W pierwszej kolejności mamy spadek mocy. W drugiej kolejności mamy zwiększoną emisję CO2, ciężko to ogólnie zauważyć. W trzecim kroku mamy już błędy w komputerze. Błędy powodują czasami czekać, czasami nie, czasami można jeździć nawet kilkanaście miesięcy. Błąd jest w sterowniku silnika, ale nie ma go na desce rozdzielczej. Tak się bardzo często dzieje. Można zrobić paręnaście tysięcy kilometrów i dopiero ten check się zapali. Jeszcze jakby się ktoś zastanawiał, jak wygląda Część katalizatora po wycięciu. Tam mamy nasz katalizator ukryty, raczej jego obudowa. W zasadzie, jeżeli jest to zrobione dobrze, to niczym on się nie różni z zewnątrz od sprawnego katalizatora. Dla przypomnienia, Skoda generowała 369 koni mechanicznych w górnym samym zakresie i około tam 440 momentu obrotowego. Zaraz pójdziemy zrobić pomiar mocy ponowny po już wycięciu. Tamte pomiary były robione jakieś 3-4 tygodnie temu. Także zobaczymy, ile to wycięcie nam sprawiło, że doszło, nie doszło, może spadło, może się utrzymała ta moc. Na te wszystkie pytania zaraz odpowiemy. Jesteśmy już po pomiarach. Powiem Wam szczerze, że ten film nie miał w ogóle na celu promowania wycinania katalizatorów, no ale patrząc po wykresie, no moc wzrosła. Wzrosła moc po całej długości momentu obrotowego jest plus 20, plus tam miejscami nawet widziałem 30 momentu, więc no <laughs> coś to zaskutkowało. W samym górnym zakresie, na samej górze spadło nam dwa konie mechaniczne, załączam tutaj wykres. Na samej górze tam gdzieś dwa konie uciekły, jednak po całej długości od dołu do góry no jest ten wzrost. Nie spodziewałem się, mówiąc szczerze, takiego wyniku. Bardziej się spodziewałem, że na górze gdzieś 10-15 koni ubędzie, środek się utrzyma, może minimalnie podniesie, więc te wyniki są dosyć no, szokujące, bym powiedział mocno. No, zostawiam do oceny Wam. No. Ja ogólnie za jakiś czas będę montował tutaj sportowy katalizator, z tego względu, że jednak ten wycięty sprawia, że taki smród jest za samochodem, tak czuć tą benzynę, że po prostu strach wychodzi z samochodu, bo przejeżdżać na stację benzynową, bo po prostu czuć tą benzynę i to tak srogo czuć tą benzynę za samochodem. Niemniej jednak no, wyniki są jednoznaczne. Wycięcie katalizatora w tym modelu sprawiło, że ta moc doszła. No, nie jest to aż bardzo znacząca wartość przy takiej mocy, no jednak te 20-30 momentu obrotowego po całej długości, no tanim kosztem dało się. Jeszcze Wam powiem taką rzecz, że się nie mogłem powstrzymać, jak już wyciąłem ten katalizator i musiałem i tak wykodować go z programu, to zaserwowałem sobie taki mały bonusik w postaci lekkich strzałów z wydechu. Ale żeby nie było to zbyt brutalne i zbyt chamskie, zrobiłem je tylko w trybie sport, na skrzyni biegów sport i tylko i wyłącznie na bardzo wysokim zakresie obrotowym, aby nie było sytuacji takiej, że strzeli sobie, kiedy ja nie będę chciał, lub też kiedy policja będzie mnie sprawdzała.
Popsy, tak jak mówiłem, tylko tryb sport, tylko na żądanie. Jeżeli się wejdzie w tryb manualny z trybu D, popsów nie ma. Jeżeli się wejdzie w neutral z trybu D, popsów nie ma. Tylko i wyłącznie jak się wejdzie w neutral z trybu S i tylko jeżeli się wejdzie w manual z trybu S, mamy popsy. Więc podsumowując wszystko, ja Wam tego nie polecam. Zrobiłem to tylko na chwilę. Zaraz będzie wlatywał sportowy katalizator. Wyniki jakie były, takie były. Sami widzieliście, no moc ta wzrosła po całym zakresie momentu obrotowego. Strzały z wydechu też można było już grać, więc czemu nie? I zapraszam do subskrybowania. Jeżeli macie jakieś pomysły na ciekawe materiały, proszę napisać. Z pewnością będę się starał, żeby je zrealizować. Z tego względu, że tak samo jak Wy, tak samo jak ja, nie wiem, jakie są nigdy wyniki tych eksperymentów, więc dla mnie to też jest ciekawe, żeby pobawić się w takie tematy. Cześć!